Cześć, witajcie na naszym kanale. Słuchajcie, jesteśmy na targach w Nadarzynie. Nie ma za dużo sprzętów, ale mamy czas, żeby sobie troszeczkę poglądać. Tym razem próbujemy wejść do Carthago.
Do Carthago.
Dwie osie, kawał kampera.
No to już jest taki mały autobusik.
Tak, także co, oglądamy. Duży kamper, a nie ma kosza, ale są fajne półeczki. Słuchajcie, pierwsza rzecz.
O, powiem.
Mamy tutaj specjalne zegary, takie stylizowane.
Tu jest jakby luksusowo.
Fajne, nie fajne, no to jest pytanie do Was. Na Mercedesie wiemy, że tam jest pojemność 2 litry. No i ten parapecik, który jest fajny, nie fajny.
Tak, a nad szoferką oczywiście jest łóżko.
Zaraz do tego dojdziemy, tylko tu chcę pokazać, jaka jest przestrzeń, miejsce na kubki. Jedne, drugie, trzecie, czwarte. Bardzo fajne, wygodne fotele, mięciutkie. Mega wielkie lusterka, które pomogą Wam prowadzić ten pojazd i mamy drzwi. A salon?
No, salon bardzo elegancki, z okrągłym stołem. Nie wiem, czy to jest skóra, czy ekoskóra, ale takie, widzicie, pikowane, takie marszczone troszeczkę, także...
Miękkie wszystko. Nie wolno siadać, więc nie przetestujemy.
Nie, ale tutaj chyba można usiąść, bo tutaj jest ten...
Poczekaj, zobaczymy szafkę. No, dzielone na cztery.
O, no tak, tu jest jak w domu, wiecie.
Tutaj mamy, słuchajcie, nad szoferką łóżko opuszczone. Nie wiem, nie chcę ruszać tutaj, żeby czegoś nie popsuć, bo pewno jest jakiś patent, żeby to się opuszczało. To jest fajne rozwiązanie, te półeczki.
No, na drobiazgi, tak.
No drobiazgi, ale bardziej chyba, no nie, podczas jazdy nie wypadną.
Tak. No, ale tu też masz pewnie dużą szafkę,
Tak, i też podzielona, dodatkowa aparatura. O, jak już jesteśmy przy aparaturze, to zobaczcie, tutaj mamy całe centrum sterowania, które przed wścibskimi, ale wiadomo, że sobie patrzymy, jak to wygląda.
które można też zamknąć szafką, żeby wszędzie na wysoki połysk lakierowane elementy.
Tak, ale nowe. Tu, zobacz, nie, to trzeba pokazać. Tu łapiemy, tu otwieramy.
Tak, to jest naprawdę, to jest taka elegancja naprawdę kieliszki. Szklane.
Ok, także wiecie, nie ma lipy. Tutaj świętujemy sukcesy. Takim sprzętem się jedzie właśnie, żeby świętować swoje sukcesy życiowe, firmowe.
Tak, albo załatwiać <laughs> wielkie deale.
Tak, albo kogoś zaprosić i zmiękczyć podczas negocjacji. Kuchnia, o, mamy ekspresik podręczny.
No proszę, i nawet znaleźli od tego miejsce od razu, także nie trzeba się zastanawiać, gdzie on będzie stał.
Ale tu mamy inne rozwiązanie, wygięte szafki. Ups. A, bo ekspresik wjeżdża do góry. Jak nie jest potrzebny, to on stąd wjeżdża nam sobie tutaj.
No popatrz,
Jest schowany w szafce.
no to już jest naprawdę luksus.
Natomiast tu mamy, tamtą zamykamy. O,
Nawet w domu nie masz takich rozwiązań, żeby ci ekspres się chował do szafki.
są takie rozwiązania.
To ja mam chyba przestarzałą kuchnię.
Nie. Czasami sobie Trzeba poświęcić czas, żeby zrobić kawkę, to jest spoko.
No dobrze.
Zlew.
Nie wiem, czy w takim kamperze to w ogóle ktoś bawi się w gotowanie, zmywanie i tak dalej, bo to tak wnętrze raczej zachęca do, nie wiem, przyjemnych wieczorów
No tak, ale zlew duży. To jest to, co nam się podoba.
przy jakimś whisky albo dobrej butelce wina. No ale chyba że w takim kamperze po prostu gosposia jeździ też na pokładzie i ona jakby załatwia sprawę.
Też ciekawe rozwiązanie, bo podwójnie otwieramy.
<laughs>
I tu mamy ząg. Albo ekspres, albo palniki. <laughs> Trzeba wybrać.
No Boże, no nie, jednocześnie wszystkiego naraz się nie robi, no.
Tak, ale sprytne rozwiązanie. I znowu szuflady po łuku.
Po łuku to też jest, słuchajcie, nowość, a no naprawdę.
Dobra, czekamy, bo tutaj bardzo dużo ludzi ogląda, bo nie zawsze można wchodzić do takich gigantycznych.
Ale zobaczcie, szuflada wyjeżdża do końca. Łuk jest bajerem, ale szuflada jest pojemna.
A pokaż, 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 czy możemy otworzyć dwie szuflady naraz? A, widzisz, jak sprytnie zrobione.
Oczywiście, że możemy. Wszystko jest spasowane, tak jak trzeba.
Elegancko. Tak, i tutaj pewno też mamy wielkie.
Tak jest i też można otworzyć jednocześnie. Jest to naprawdę ogromna przestrzeń do przechowywania.
A tutaj szafki pewno na dole. Nie, szuflady dalej.
Też, no tak, szuflady są. Takie płytsze, ale są.
No coś tam jest ważnego. Nad lodówką mamy dużą szafkę, która się przydaje.
Tak jest.
Otwierana lodówka, zamrażalnik bardzo duży.
Do tego na dwie strony otwierany dometik, ale dużo szerszy, także
Tak, bardzo, bardzo fajnie. I słuchajcie, tu możemy, już widzę, że są drzwi, którymi można... Nie, jeszcze jest cargo.
jeszcze cargo. Nie, no słuchajcie, no naprawdę, to w domu, jak luksus domowy.
To jest rewelacja. Dobra, i słuchajcie, i teraz tak, tutaj mamy drzwi, tylko no nie chcemy tutaj czegoś popsuć, bo wchodzimy, tak, wchodzimy do strefy, wow, od czego tu zacząć, bo tu jest wszystko.
Tak, ale można tą część zupełnie zamknąć. <laughs> Przede wszystkim mnóstwo miejsca.
Prysznic. Pierwszy po prawej prysznic.
Mnóstwo miejsca. Tak jest.
Zobaczcie, gdzie jest deszczownica schowana. W oknie? No tak to wygląda. Mega luksusowo i zamykamy drzwiczki, które są półokrągłe.
Chyba coś tam się blokuje, wiesz?
Aha, tam trzeba odblokować. Dobra, spróbujemy. Chociaż jedne. Tak, półokrągłe. No.
A tu jest taka większa część, a tam też jest zablokowana.
No dobra, to już szalejemy. Najwyżej nas Państwo pogonią. Uwaga.
Tak jest. Proszę bardzo.
Czyli taka kapsuła, można się fajnie zamknąć.
Elegancko. Naprawdę elegancko.
Tak, no i są wieszaczki pod prysznicem.
No to jest plastik.
Wieszaczki pod prysznicem, ale żeby wziąć prysznic, trzeba tutaj zdemontować parę rzeczy, albo to jest zabezpieczenie przed targami. Ogromny zlew.
No taki jak w domu, nie?
Tak, fajny, kompozytowy, tak.
Kompozytowy chyba? Taki plastikowy, kompozyt trochę.
Kubeczki.
Tak.
Mega, mega fajne. I szafkę sobie otworzymy. O, też jest z fajnym podziałem, czyli trzy małe półeczki, więc możecie sobie zrobić fajną segregację. I mamy kolejne, tak, bardzo, bardzo fajne.
Miejsce na ręcznik.
Tutaj mamy też drzwi, którymi możemy się oddzielić.
Tak.
I tu jeszcze masa szuflad, tak?
No tak, oczywiście. No proszę.
Bardzo dużo.
Naprawdę miejsca do przechowywania nie będzie Wam tutaj brakowało. No to jest jak w prawdziwym domu, no ale to jest jednak autobus na kółkach.
A tutaj są właśnie te drzwi, które możemy sobie przesuwać. Już nie będziemy ruszać, bo musimy się spieszyć, bardzo dużo ludzi i płynnie wskakujemy do sypialni. I już widzimy, że można podnosić sobie oparcia, czyli można sobie to wyregulować. Tak? Tu mamy fajną półeczkę i zobaczymy.
Tam mamy kolejne szafy.
Tak, a odkręcane, czyli tu musimy przekręcić i otworzyć. Patrzcie, o jaki patent.
O, i jeszcze nam wyjeżdża.
Otwieramy i się wysuwa. Sprytne. Zamykamy. Tam też jest wszystko ładnie zrobione i tu muszę Wam pokazać sufit. Tak jest mega luksusowo.
Wygląda na to, że to łóżko można sobie też profilować pod kątem zagłówka. No i cóż, tutaj tą część oczywiście znowu jest możliwość, żeby się sypialnia oddzieliła całkowicie od części łazienkowej. Z twojej strony jest taki sam.
Podwójne drzwi, które można przesunąć. A są szuflady tutaj jakieś? Oczywiście.
Oczywiście jest, to są tak, szuflada i do tego dochodzą jeszcze oczywiście, proszę bardzo, kolejne.
Piękny dostęp do wszystkiego. Mega, mega miejsca do przechowywania. Słuchajcie, wydawałoby się, że to jest cała łazienka, ale jeszcze nie, bo tu mamy kolejną szafę ubraniową.
Bo tu mamy jeszcze kolejną szafę, słuchajcie, także naprawdę,
To jest taki kamper integra biznesowy. Jeździsz na spotkania, masz tutaj całe zestawy ciuchów, bierzesz klienta na...
słuchajcie, sprzedajcie mieszkanie, kupcie to i możecie tutaj mieszkać cały rok, tu wam niczego nie zabraknie.
A tu możecie bardzo długo siedzieć, tu można spędzać długie zimowe wieczory, jest kaloryfer. Tak, nie zamarzniecie, można.
Ale wiesz co, jak na coś takiego, to może jednak jakiś wieszaczek by się przydał, na przykład na szlafrok.
Ale tu jest bardzo dużo miejsca. I oczywiście tymi drzwiami, nie, tymi się nie da oddzielić, bo mamy te osobne tam. Więc tak, warto zapamiętać Carthago i ten pojazd na dwóch osiach, bo naprawdę on jest długi, ma masę miejsca, jest ładny.
No dobrze. Tak. I ma cenę promocyjną tutaj na targach 985 tysięcy, natomiast bez ceny promocyjnej nieco ponad milion, 1 100 000 kosztuje, tak w zaokrągleniach.
Złotych polskich, nie euro, więc jest to okazja, można powiedzieć.
Tak, tak. No, w porównaniu z Morello na pewno jest to okazja.
A zła. Tak, tutaj możecie znaleźć, słuchajcie, warto wejść do takiego sprzętu, zobaczyć, jak to wygląda. Nie jesteśmy fanami aż tak wielkich, bo my często jeździmy na dziko, ale wiecie, lata lecą, preferencje się zmieniają, może taki.
Kamperguru.pl to Twój doradca przy zakupie używanego kampera lub przyczepy. Zaufaj naszemu doświadczeniu i wiedzy. Kup wymarzony pojazd z naszą pomocą. Kamperguru.pl.